Zastanawiasz się, czy każda wiadomość od partnera to sygnał alarmowy? A może myślisz, że każda chwila ciszy zwiastuje koniec waszej relacji? Pora to zmienić. Często to nie intuicja, a lęk kieruje naszymi myślami, snując te wszystkie czarne scenariusze. Lęk przed tym, że nie będziesz wystarczająca i zostaniesz sama. Lęk, że jeśli odpuścisz kontrolę, wszystko się rozpadnie. Jednak dobra relacja nie opiera się na ciągłym napięciu. Nie musisz być perfekcyjna, by zasługiwać na miłość. Nie musisz naprawiać wszystkiego, by ktoś przy tobie został. W zdrowym związku możesz po prostu być z całą swoją wrażliwością, emocjami, które nie zawsze są łatwe do zaakceptowania, oraz z prawem do błędów i chwil słabości. Jeśli czujesz, że wszystko cię przytłacza, pamiętaj, nie jesteś sama. Zapraszam cię do kontaktu ze mną. Razem możemy znaleźć drogę do spokoju i równowagi w twoim życiu i w twojej relacji.